Szanowni Państwo, może taka krótka opowieść, jak w naszym kraju zrobić sobie centralę telefoniczną. A będzie to opowieść o kimś, kto parę lat temu najpierw wpadł na taki pomysł, by zrozumieć, jak działają centrale, zaraz potem ten pomysł troszeczkę zmodyfikował, mianowicie, żeby zrobić sobie samemu taką centralę. Zaspoileruję, centrala jest zrobiona, teraz trzeba jeszcze przetestować telefony, czy wszystkie dzwonią i je porozkładać, popodłączać kabelki. Mianowicie chodzi oczywiście o centrale przekaźnikowe. No i ten ktoś zaczął szukać. Książki, nie książki, może trochę internetu. Parę książek się znalazło, jakieś podstawy działania Strowgerów, jakieś podstawy działania central krzyżowych. Bardzo fajna okazała się książka na temat pentakonty. Jest taka i udało się ją zdobyć, bo pewnie są jeszcze elementy literatury, patrzcie, nie ma miejsca. Elementy literatury, których zdobyć się tak łatwo nie da. O dokumentacji to sobie za chwilę powiemy. Natomiast jeszcze ewentualnie druga kwestia, w międzyczasie yy, nawet lepszy pomysł, czyli po co robić swoją centralę, przecież można wziąć jakąś istniejącą. Byłoby to bardziej prawidłowe historyczne, historycznie, bo powiedzmy sobie szczerze, yy, to co tutaj nadziergałem, to jest fikcja. To nie, nie, przekaźniki w ogóle nie takie jak w centralach, centrala nie taka jak inne centrale, chociaż nawet yy, ciężko się dowiedzieć, nie mając pełnej wiedzy na ten temat. O, bratek. No i to bratki na dół damy. No i kwestia jest taka, że niestety yy, fizycznie takich central też za bardzo nie ma. Ja się nie dziwię. No, przekaźniki nie są zrobione z plastiku. Tam jest miedziucha, tam są styki, tam są różne inne fajne metale. E, okablowanie też jest miedziane. No i to tak sobie w ramach utylizacji było utylizowane jeszcze szybciej, jak spirytus w trakcie konserwacji wychodził. I nic niestety, a jeżeli się już coś uchowało, to pewnie ktoś to kitra i nie chce się tym pochwalić. A słyszałem, że są takie przypadki. Natomiast dla szarego człowieka zdobyć bebechy, no nie da się. Znaczy gdzieś tam za granicą jakiś koleś, który potrafi w internecie tylko drzeć japę głośniej niż całe sąsiedztwo razem wzięte, jak jest pijane, yy, jakąś centralę Strowgera sobie ogarnął. No ale Nawet jakbym chciał obejrzeć, to po prostu nie mogę, bo facet tak gada, ja nie będę mówił kto, nie Polak. Tak gada, że go się po prostu słuchać, znaczy on nie gada, on się po prostu drze. No więc jedyne co pozostało, zrobić sobie centralę własną. No udało się, zostało to poczynione, yy, ale do tego też jest potrzebna jakaś wiedza, tak? Jakieś pierwsze książki przeczytać, drugie. No i w pewnym momencie padł pomysł, żeby poszukać dokumentacji od jakichś istniejących central. No i za przeproszeniem prawie la dupa blada, chociaż yy, udało nam się znaleźć jakieś zamoknięte, nam w sensie mi i paru moim znajomym, w pewnej opuszczonej centrali telefonicznej na ziemi. Pozdrawiam wszystkich urbexowców. Jeżeli macie z tym problem, bardzo chętnie mam przy sobie portfel, sprawdzę, tak jest. Maść na ból dupy wam kupię. Byliśmy na centrali opuszczonej, znaleźliśmy schematy i z pełną premedytacją te schematy zostały zabrane, gdzieś tam u mnie leżą, czekają, aż w końcu je wyciągnę, odkurzę, zeskanuję i być może udostępnię. Tutaj jest też kwestia, gdzie to najlepiej potem wrzucić, może na archive kropka org albo nie. Kwestia do dyskusji. Dobrze by było udostępnić takie schematy, jak już je zeskanuję, w takim miejscu, w którym one nie zginą. I między innymi zdaje się, że archive kropka org jest taką stroną, która no poniekąd temu służy. No ten to jest bez kabla, to go na bok damy. Natomiast fajnie byłoby znaleźć przede wszystkim jakąś dokumentację central małych. I teraz jeszcze tak problem, bo nie było materiału. To zdobyć centralę to jest jedno, zdobyć elementy od central też ciężko, bo mając wybieraki, ja bym sobie mógł zrobić centralę typu bardziej Strowgerowskiego, no oczywiście nie ma. Wybieraki krzyżowe można by zrobić centralę typu krzyżowego. Już gorzej, pozostają zwykłe, proste przekaźniki, takie jakie tutaj mamy i tylko z takich coś zrobić. Więc nawet byłoby dobrze znaleźć jakieś dokumentację central abonenckich, bo okej, książka o Pentakoncie jest fajna. Co prawda ona nie uszczegóławia tam wszystkich rzeczy, bardziej tłumaczy zasadę, co jest też bardzo cenne i mocno pomogło tutaj. Natomiast oczywiście stopień złożoności Pentakonty to jest ponad to, co jest potrzebne, żeby osiemnaście telefonów z sobą połączyć. Więc założenie było takie, że centralka ma, ma być mała, ale jakieś tam powiedzmy podstawy tych central krzyżowych, żeby w sobie miała, żeby można było tam trzy rozmowy naraz prowadzić. Zliczanie, rejestracja cyfr jest tam, no bokiem stoi trochę.
Jest zrobiona na tej grupie centralnej. Są trzy zespoły służące tylko i wyłącznie rozmowie, ale one nie potrafią odbierać cyfr. Jest ten wspólny układ, więc Strowger tutaj już jest gorszy zdecydowanie. Tutaj mamy od K sześćdziesiąt sześć no przerobiony, ale powiedzmy pomysł wzięty na identyfikację tego, kto podniósł słuchawkę. Ale niestety nie udało mi się nigdzie dotrzeć do jakichkolwiek, jakiejkolwiek wiedzy na temat tego, jak były zbudowane istniejące centrale tej skali. Nie centrale miejskie na tysiące numerów, tylko malutkie centralki na kilkanaście telefonów, bez taryfikacji, bez pierdół, po prostu mała, prosta i działająca. Także no tutaj ja ją uprościłem do bólu, nie ma wyjścia na miasto, nie ma żadnych tego typu innych rzeczy, taryfikacji, jakichś tam abonentów specjalnych, wszyscy są równi. W związku z powyższym, ale to też dlatego, że jak się coś robi pierwszy raz i się nigdy tego wcześniej nie robiło, do ostatniej chwili ta centrala to było ruszy albo nie ruszy. Nie wiadomo było mi, czy ona mi zadziała, to uruchamianie pierwszych tam jakichś elementów jej, no to była radość, że to w końcu ruszyło. Oczywiście ja wcześniej robiłem eksperymenty tych elementów, które są najbardziej wrażliwe, typu liczniki. Przetestowałem kilka liczników, wybrałem jeden konkretny z różnych, które tam znalazłem, czy to w książce, czy w internecie. Natomiast co? Zasilanie telefonu, tak? Wszystkie takie rzeczy, które były dość, od, które zależą od typu zastosowanego przekaźnika, przetestowałem sobie wcześniej, żeby mieć pewność, że to w ogóle jest sens zacząć robić. No bo jakby to się nie udało w pojedynczych eksperymentach, no to dupa blada. Ale niestety, jeżeli chodzi o jakiekolwiek rozwiązania sterowaniem taką centralą, jak ona jest tam obwody porobione, jakie pomysły można zastosować, nic mi się nie udało dotrzeć. Znaczy jakaś tam oczywiście w internecie się znalazła centralka, dziesięć numerów, ale to była taka centralka typowo y, z gazetki, powiedzmy coś w rodzaju zrób to sam. Nie była zła, ale to takie, no, do dupy była. Nawet moim amatorskim okiem stwierdziłem, że do dupy. Także więc sami Państwo widzą, łatwo nie było, ale się udało. Wyszedł taki nieistniejący nigdzie kundel z rozwiązaniami schematowymi, które nie są idealne, które mogłyby być lepsze, no ale w jakimś tam stopniu no, jest podłączone oczywiście. Aha, dobra, to telefonik. One oczywiście możemy sobie zobaczyć, jeden, siedem. Nie, to jest jeden, siedem, zadzwoniłem do siebie, czyli inaczej. dwadzieścia siedem.
A, dwadzieścia siedem jest odłączona wtyczka. No nie pogadam sobie. A tu było chyba pięćdziesiąt siedem. Tak. Dzwoni. Udało się. Yy, wracając do tematu. Centralka działa. Udało się. Mimo trudności. Natomiast yy, druga część, którą bym chciał pokazać, yy, przejdźmy sobie może w lepsze światło, bo powiem szczerze, szukając informacji o centralach telefonicznych, znalazłem informację, można powiedzieć, majstersztyk savoir vivre w internecie, w mailu. Zapraszam do posłuchania. Szanowni Państwo, zanim przejdę do właściwej opowieści, yy, skupię się na pewnych, jakby to powiedzieć, yy, upodobaniach kulinarnych w naszym narodzie. Przygotowałem sobie dwa rekwizyty. Pierwszy z nich to czekolada. Jest to swoją drogą y, produkt, którym... Kurczę, kryptoreklamę robię, to będę tak trzymał. Jest to produkt, który stanowi większość mojej diety, więc zasadniczo żywiąc się czekoladą robię takie rzeczy, jakie robię. Być może jest to y, tego przyczyna. Są natomiast ludzie, którzy uznali, że żywić się będą czymś innym. Podobnie jak korniki, tak? Korniki żrą drewno, pewni ludzie stwierdzili, że żreć będą kij od szczotki. I teraz o co chodzi? Proszę sobie spojrzeć. Taki kij ma, ma dwa końce. Swoją drogą ciekawostką jest to, że jeżeli jeden kij ma dwa końce, przełamiemy go na pół, mamy dwa kije, będą miały cztery końce. Ile końców ma półtora kija, tak? Ale do rzeczy, ten kij ma pewną długość. Możemy zobaczyć, on się zaczyna tutaj. No ja też nie jestem jakiś wielki, kończy się nisko. I jak ktoś taki kij połknie i nie pogryzie, to tym końcem sterczy mu tutaj w gardle, tak? Natomiast drugi koniec będzie tego człowieka uwierał bezpośrednio w sam środek odbytnicy. I to oczywiście ma swoje zauważalne skutki. Przygotowałem sobie krzesło, żeby sobie wygodnie usiąść, zabrać się za lekturę, ponieważ yy, o co chodzi? Przygotowując się do zbudowania takiej centrali, zacząłem przeszukiwać moja szczęśliwa czapeczka, w której będzie to miało oczywiście lepszy wydźwięk, brudne rączki i możemy zaczynać. Yy, znaleźć jakieś materiały, bądź ludzi, którzy też interesują się takim tematem, znają się na tym temacie. Yy, są ludzie, którzy pracują przy czymś, tak? Yy, dla przykładu, no tutaj mam obok siebie sterowanie od starej windy.
Ja, jak jeżeli pójdę do gościa, który powiedzmy od czterdziestu lat przy tym zapieprza i nie wiem, chcę tam coś od niego, schemat uzyskać, to mnie to wcale nie dziwi, że jest trudno, bo facet zapierdziela dwanaście godzin czy tam osiem godzin dziennie, potem jeszcze jakieś dyżury. Wyłącz ten telefon, kurczę, podsłuchiwaczu jeden. Zapiernicza dwanaście dziesięć godzin i co? No on tylko marzy o tym, żeby do, do ciepłego domu wrócić, usiąść w końcu po tej robocie, a jeszcze mu taki weźmie, przyjdzie yy, kudłaty w okularach i dupę zawraca, tak? No ja się nie dziwię. Ale są ludzie, którzy się czymś pasjonują. Nie, że przy tym pracują, tylko się pasjonują, tak jak ja. No i w ramach central zacząłem szukać. Trafiłem na pewną stronę internetową, na której, jak się okazuje, yy, autorzy czy autor tej strony no stworzyli cały projekt, żeby upamiętnić pewne polskie centrale krzyżowe. I to na takiej zasadzie tam naprawdę piękne słowa były pisane. Ja jestem dumny z tego, że w naszym narodzie taka inicjatywa powstała, że komuś się do jasnej cholery chce o tym pamiętać, chce się skanować te schematy, chce się je, no właśnie, udostępniać, przynajmniej tak by się wydawało na pierwszy rzut oka, a nie tak jak wszędzie, że tylko o, do śmietnika, po co nam to, tak? To jakbym sam nie wytargał, to by nikt tego za mnie nie zrobił. A co się nanosiłem, to... Choć... O, ten co tam podsłuchiwał, to chociaż trochę pomagał wynieść z auta potem. I o co chodzi? Napisałem yy, po kolei, tak, bo z, z, strona udostępnione, yy, jakaś tam książka, fajna. W książce był yy, opisany właśnie na przykład ten układ yy, identyfikacji abonenta, który ja sobie, oczywiście po dostosowaniu na potrzeby mojej centrali, inna ilość tam telefonów, bo oryginalnie było dwieście, tutaj jest osiemnaście, to też inaczej, plus dorobiłem jakby na jednej pieczeni, na jednym ogniu dwie pieczenie, że ten układ też od razu sobie zespoły połączeniowe przydziela. Dobra, do rzeczy. Mianowicie tam parę rzeczy było udostępnionych, ale oprócz tego y, były schematy, pełna dokumentacja, nie wiem czy pełna, ale na pewno obszerna, y, tych central i myślę sobie, kurczę, może przejrzeć to, spróbować zrozumieć, znaleźć jakieś rozwiązania, które by się dało przelać na taką małą centralkę, skoro żadnych dokumentacji od małych central no ni cholery nie idzie znaleźć nigdzie. Yy, może by się udało. No niestety yy, zabezpieczone było to hasłem yy, z informacją, no w zasadzie zrozumiałą, bo informacja była taka, że hasło po to, żeby na przykład jakieś boty zbierające dane tam nie wchodziły. Powiem szczerze, to nie jest głupie. Dzisiaj przecież mamy pełno sztucznej inteligencji, która... Yy, inaczej, sztuczna inteligencja do generowania obrazów to jest jedno, ale wcześniej ktoś musi obrazki pozbierać, którymi się tam yy, sztuczna inteligencja, tfu, Sieć neuronowa. Deep learning, no, sztuczna inteligencja to jest taka nazwa potoczna, czy ona jest prawidłowa? No nie miejsce na to, na tą dyskusję. W każdym bądź razie, żeby tą sieć neuronową wytrenować, trzeba jej dużo zdjęć dostarczyć. I skąd je wziąć? No przecież nie będzie sobie taka firma czy coś robiła swoich własnych. No, będzie zbierać z internetu, co się da. I być może ktoś tutaj postanowił, że już zrobi hasło, żeby właśnie tego typu różne dziwne operacje się nie działy. Tak samo jak mamy captche różne. No i pod hasłem była informacja tam proszę o kontakt, bo to wtedy, teraz jest inaczej, wtedy była informacja proszę o kontakt w celu poznania hasła. Napisałem eleganckiego maila, trzech kumpli poprosiłem, żeby jeszcze mi sprawdzili, czy o e wszystko jest dobrze, bo to wiadomo, jak ja zacznę coś pisać, to potem urząd z czterema błędami ortograficznymi jeszcze napiszę, po co to komu. Dostałem odpowiedź. Aha, tu są, znowu zmienię temat, schematy po montażu centrali. Ja w jedną teczkę wrzuciłem, chociaż to nie jest teczka na schematy, pokreślone jak jasny gwint. To nie jest teczka na schematy, to jest teczka, nie wiem, czy to dobrze widać pod różnym kątem, nie widzę podglądu stąd. To jest teczka T K, nie teczka, T K akt osobowy. No i ten akt osobowy, ja po prostu wydrukowałem tego maila, żeby dobrze to zacytować, żeby się nie popieprzyć, nie robić głuchego telefonu. Mianowicie dnia dziesiątego listopada dwa tysiące dwudziestego roku, czyli od teraz jest to, co my dzisiaj mamy, listopad, no to rok będzie. Rok temu napisałem, no, bardzo grzecznie z pytaniem o to hasło. Kurde, ja tu nic nie widzę. I dostałem taką piękną odpowiedź yy, od tego pana. Znaczy, najpierw pan mi zwrócił uwagę, że wiele autentycznie wartościowych pozycji na stronie nie jest zabezpieczonym hasłem. Tam wymienił, które dobrze wprowadzają podstawy. No dobra, to, to tak trochę odpowiedź dla idioty. Nie, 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 spokojnie. To jest dobra odpowiedź, bo wielokrotnie potrafimy takie rzeczy przeoczyć i absolutnie jak najbardziej na miejscu, że zwrócił uwagę. Przy czym ja już wcześniej te pozycje oczywiście sobie dobrze przewertowałem. Yy, Dalej jest napisane tak. Gdzie to było? Tutaj. Sama szczegółowa dokumentacja, sama szczegółowa dokumentacja wymaga dobrego przygotowania, najlepiej doświadczenia, aby można było z jej analizy rzeczywiście skorzystać. Inaczej będzie tylko miłą ciekawostką, która, w nawiasie przede wszystkim ze względu na stopień złożoności, szybko się znudzi.
Proszę mi powiedzieć, czy ja się nażarłem za dużo czekolady i po prostu już mi buzuje we łbie wszystko? I źle rozumiem temat, źle rozumiem takie rzeczy? Czy tamten ktoś się nażarł za dużo kijów od szczotek, żeby w ten sposób odpisywać? Wytłumaczę jeszcze raz. Jak wcześniej wspomniałem, ja rozumiem, gdyby to był człowiek, który zajmuje się tym zawodowo i ja mu po robocie dupę zawracam po prostu duperelami, bo są z tego za przeproszeniem gówno ma, tak? Ale y, jeżeli dobrze zrozumiałem całą treść tej strony, którą on założył, to jest to niezwykły pasjonat, naprawdę niezwykły, który miał jaja, żeby wziąć się za to, żeby właśnie męczyć innych ludzi, żeby takie informacje o tych centralach, zdjęcia, schematy, wszystko co się da, no bo samych central nie ma, zbierać. I finał finałem, kiedy znajdzie się druga osoba chcąca poznać tematykę tych central, no to w tym momencie to jest takie tak, tak, usiądź na tym i się okręć, nie? No, albo ja to źle rozumiem. Jeżeli ja to źle rozumiem, serdecznie przepraszam, że źle y, mówię, że źle zrozumiałem, to jest wtedy moja wina. Jeżeli faktycznie tak jest, to niestety mi jest po prostu przykro, że w takim kraju żyjemy. I to, co jedynie na koniec mnie zastanawia, bo to jest tak w tym powiedzeniu, nie żre, nie pije, chodzi i żyje, tak? Dobrze chyba, że jedzą te kije od szczotek, bo to jest właśnie cud. Pies ogrodnika to jest ten pies, który sam nie zeżre, innemu nie da. Ale jednocześnie jest to ten pies, który mimo wszystko nie zdycha z głodu. Szanowni Państwo, zapraszam do dyskusji w komentarzach. To wszystko z mojej strony. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Ja tymczasem udaję się... A nie, to, to jest od windy, to, to trzeba schować. Czekolada zostaje. Ja się udaję, przez to mam brudne ręce, rozwijać kabelki, żeby uruchomić tą centralę i myślę, że w najbliższym czasie, w najbliższym czasie będzie test bojowy, czy ta centrala faktycznie działa przy współudziale z ludźmi. Szanowni Państwo, zdążyłem posprzątać, zacząć żreć niekulturalnie, a zapomniałem o najważniejszym. Przecież ja naprawdę jestem zdumiony, zaskoczony, że mimo wszystko, że w naszym kraju, jeżeli chodzi o kręgi hobbystyczne, interesowania czymśkolwiek, to jest na takiej zasadzie mam, więc ci nie dam, a nawet jakbym nie miał, to i tak bym nie dał. No to przynajmniej w tym konkretnym przypadku ja jestem dumny z naszego narodu, Z tego, jaki wysoki poziom kultury osobistej sobą przedstawia. Przecież ten facet mógł mi napisać, weź, yy, idź sobie na drzewo, o, weź się wypchaj trocina. Ale prawda jest taka, że tego nie zrobił. Napisał bardzo piękną odpowiedź, bardzo ładną, yy, pełny savoir-vivre, pełna kultura. To się już naprawdę rzadko zdarza, żeby mieć szansę porozmawiać z inną osobą na tak wysokim poziomie kultury osobistej, a już w ogóle w wypowiedzi pisanej. Ja po prostu doceniam i podziwiam tą osobę. Mimo że mi odpisał tak, jak odpisał. Ale to jest właśnie sztuka dyplomacji. Sztuka dyplomacji, która polega na tym, by tak powiedzieć komuś spaj, żeby na samą myśl o zbliżającej się podróży czuł wielką wręcz ekscytację. Jeszcze raz dziękuję za uwagę i do zobaczenia.